Koteczku, zostaw to. Z racji tego, że powoli już się zaczyna ten czas wesel, pomyślałam, że po prostu zrobimy sobie samodzielny make-up na wesele i obojętnie, czy jesteś panną młodą, czy jesteś gościem, ten makijaż tak czy inaczej będzie pasował do każdej z Was i do każdej kiecki. Pomyślałam, że zrobimy sobie właśnie coś w tym stylu. Mam kilka zdjęć na, e, zapisanych, tutaj jeszcze wrzucę Wam fotki. Będziemy się wzorować na czymś takim, z taką przydymioną, delikatną kreską i fajnym, fajnym rozświetlonym okiem. Także no nie ma na co czekać, lecimy, let's go! Nie zapominajmy o tym, że podstawą makijażu jest prawidłowa pielęgnacja, więc radziłabym zrobić na przykład dzień wcześniej jakiś peeling, maseczkę, żeby tą skórę fajnie przygotować pod ten nasz makijaż. Peeling mechaniczny spoko, jeśli nie macie wrażliwej skóry, chociaż wiem, że od tego już się odchodzi. Fajne są też kwasy, o, też Wam polecę, są super maseczki, to są chyba koreańskie maseczki tutaj e, Wam wstawię. To e, one są chyba tylko i wyłącznie w Hebe. Słuchajcie, jak one cudownie nawilżają, to są takie galaretki. Samego dnia polecam Wam na przykład sobie wrzucić tą maseczkę do lodówki, ona się fajnie schłodzi i później nakładamy taką zimną na twarz. Super daje orzeźwienie, przysięgam Wam. Może nie polecam Wam testować akurat wtedy nowych rzeczy, kiedy chcecie sobie zrobić ten makijaż na wesele, bo wiadomo, że to może się zważyć, jeśli nie znacie tych produktów. Raczej polecałabym Wam używać tej pielęgnacji, której używacie po prostu na co dzień. Ja mam e, dla Was do polecenia trzy produkty. Tonik z C O S R X. On jest ze śluzem ze ślimaka, jest taki gęsty i trochę dopełni tą naszą bazę pod makijaż. Jeśli chcecie mieć bardziej rozświetloną skórę, czyli bardziej dla tych ze skłonnościami do cery suchej, mleczko esencja z Bielendy to jest mleczko takie rozświetlające, daje naprawdę fajny glow. A dla osób, które mają cerę tłustą, polecam Wam ten stick S P F z Beauty of Joseon. Naprawdę robi świetną robotę, jest super matujący i też sprawdzi się świetnie jako baza pod makijaż. Teraz skupiamy się na tym looku makijażowym. Na sam początek będę nakładała bazę z N A M. To jest baza typowo wygładzająca i robi taki blur na twarzy, więc w sumie przyda się jak najbardziej. Polecam Wam zrobić sobie przed tym takim oficjalnym makijażem na wesele Próbny, żebyście sobie sprawdziły wszystkie kosmetyki, których używacie po kolei, żeby później się nie okazało, że zrobi Wam się ciasto i ten makijaż będzie Wam się odrywał warstwami, więc polecam sobie po prostu zrobić próbny makijaż. W przypadku panny młodej domyślam się, że każda by chciała sobie zrobić próbny makijaż, ale jeśli jesteście gościem, a chcecie, żeby spoko wyglądał, to polecam go zrobić wcześniej i przetestować wszystkie dokładnie produkty, których będziecie używać. Następnie leci podkład z L'Oreal. To jest Infallible trzydzieści dwie godziny Fresh Wear. On jest w odcieniu sto dwadzieścia pięć. Dodatkowo jest z witaminą C i S P F-em, także naprawdę bardzo super połączenie. Ostrzegam Was przed wszystkimi podkładami, które e, są znane jako takie, że będą się trzymały, nie wiem, trzydzieści dwie godziny to jest sporo czasu. Nie wiem, kto tyle chodzi w makijażu, ale e, wszystkie takie podkłady, które są określane jako bardzo długotrwałe, pamiętajcie, że niektóre z nich strasznie szybko zastygają, więc polecam je sobie nakładać częściowo na twarz, a nie robić plamy wszędzie po kolei i zaczynając odtąd sobie rozblendowywać, tu już zdąży Wam wyschnąć trochę i już tego nie rozblendujecie, także ostrzegam Was. Ten podkład też akurat jest bardzo gęsty, ale to nie jest jeden z tych, który aż tak mocno zasycha, ale też pamiętajcie, że nie <laughs> możemy trzymać go nie wiadomo jak długo na tej skórze, bo jednak on też jest troszeczkę zastygający. Następnie używam korektora True Match od L'Oreala. To jest odcień dwa R Light Medium i raczej jest z tych delikatniejszych korektorów, ale bardzo fajnie się blenduje i super wygląda pod okiem, też tak gładziutko się rozprowadza. Jeśli nie chcecie, żeby korektor tracił swojego pigmentu, na sam początek polecam go wklepać sobie palcem, żeby ten produkt nie wsiąkał nam nigdzie w gąbeczkę czy w pędzelek i dopiero później ewentualnie, żeby zebrać nadmiar, to wklepać to gąbeczką. Będę używała bronzera z od Lamel B B Contour. To jest odcień czterysta dwa Mokka i uwaga, on jest mega ciemny i też bardzo dobrze napigmentowany, więc z tym to raczej ostrożnie. Pokażę Wam, jaki on ma tutaj odcień. Z rozwagą go, dziewczynki, z rozwagą. Jest mega ciemny, ale super się blenduje. No i jeśli chodzi o takie eventy, na przykład jak wesele, to trzeba wziąć też pod uwagę, że tam będą robione zdjęcia. I jeśli chcecie wyglądać fajnie w tym makijażu na zdjęciach, pamiętajcie, że w zdjęciach i tak ten makijaż się trochę rozchodzi, więc nie żałujcie sobie tych produktów. Róż idzie od Everybody London, to jest Dusty Pink. Kocham, uwielbiam, przepiękny odcień. No i jeśli chcecie sobie zbudować fajny kontur, polecam na sam początek używać mokrych produktów, a później dopiero suchych, jeśli macie taką potrzebę, żeby to sobie fajnie dobudować. Widzę już tutaj w kamerze, że Wy nic nie widzicie praktycznie tego różu. Na żywo widać go ładnie, jakby był taki naturalny, naturalny, ale chcemy, żeby on był widoczny właśnie na zdjęciach w kamerze, więc dokładam sobie go jeszcze. Rozświetlacz, żeby fajnie rozświetlić ten look. Będę używała też tego rozświetlacza z Lamel. On już jest troszeczkę po przejściach, wyblakły, odcień sto jeden Pearl. I da nam takie naturalne glow. Świetnie to wygląda. I teraz, żeby makijaż nam się trzymał w jednym miejscu, żeby te wszystkie mokre produkty nam nie spłynęły gdzieś w trakcie tańców, potrzebny nam jest setting powder. Ten puder od Lovely robi taki efekt wygładzenia pod oczami, więc nakładam sobie go trochę na nakrętkę. Biorę dość szeroki pędzelek, nakładam go trochę, strzepuję nadmiar. Przed nałożeniem pudru też musimy przypilnować, czy tutaj w załamaniach już nam nie zdążyło wejść. O, na przykład tak jak tutaj na powiece, więc ja to sobie delikatnie rozblendowuję zawsze palcem. I mimo tego, że ten puder jest do oczu, ale on robi super efekt wygładzenia, więc też sobie go nałożę na te części twarzy, które najczęściej mi się po prostu wyświecają w ciągu dnia. I też nakładam go w tych załamaniach, żeby nam się podkład nie rozwarstwił, jak będziemy się uśmiechać. Do brwi będę używała kredki, którą katuję teraz cały czas, Wibo Feather Brow Creator, odcień Dark Brown zero dwa. Brwi robię sobie moją najprostszą techniką na świecie. Pokazywałam Wam to w tym filmiku, najprostszy make-up na świecie, więc możecie sobie zobaczyć. Teraz przechodzimy do najważniejszej części tego całego make-upu, czyli oczy. I teraz zanim nałożymy cienie, musimy się upewnić, czy na pewno wszystko jest dobrze przypudrowane. Oj. I do tego make-upu wybrałam sobie tylko i wyłącznie jedną paletkę, bo w sumie pomyślałam, że po co używać kilku, jak po prostu można sobie życie ułatwić i kupić jedną. To jest paletka z Kobo. Ona się nazywa True Nude i ma wszystkie kolorki, które potrzebujemy do tego makijażu. Ona jest u mnie już trochę zajechana, bo trochę ją używałam, ale jak widzicie, zawiera wszystko, czego potrzebujemy. Od foliowych po różne brązy i czarny. A cienie się blendują naprawdę cudownie. Będę nakładała sobie najjaśniejszy brązowy cień. Więc przy otwartym oku, patrząc w lusterko, nakładamy sobie go w samo załamanie. Następnie szerokim pędzelkiem wszystko rozblendowuję. I ten sam cień nakładam sobie jeszcze na dolną powiekę. Teraz będzie nam potrzebny ciemniejszy brązowy, czyli albo ten, albo ten. Żeby w trakcie makijażu te ciemne cienie Wam się nie osypywały, pamiętajcie, żeby je sobie strzepać i dopiero później nakładać. I nakładam go w zewnętrznym kąciku oka.
Możemy sobie zrobić taką kropkę, którą będziemy ciągnęły później do wewnątrz. I ponownie tym samym pędzelkiem, którym blendowałyśmy, to samo robię z tymi cieniami. I teraz najtrudniejsza część ze wszystkich. Potrzebujemy czegoś, co będzie nam przypominało kreski i użyjemy sobie do tego, słuchajcie, pensety. Podamy sobie pensetę na tej, na tej wysokości, aby kreska była przedłużeniem naszej linii wodnej. Biorę dosłownie kapeńkę tego czarnego cienia, strzepuję, żeby nic się nie osypało i będziemy sobie budować tą kreskę, więc przykładamy i przy samej zewnętrznej części delikatnie blendujemy. Jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie, bo ja to robię totalnie na ślepo. No i tutaj sobie możemy budować już tą rozblendowaną kreskę, więc lepiej sobie nałożyć trochę mniej tego czarnego cienia na pędzelek i dopiero później go nakładać, jak jest nam za mało. Więc tak to wygląda. Ja jeszcze sobie, żeby wszystko ładnie ze sobą współgrało, jeszcze sobie rozblendowuję wszystkie cienie, które już mam tutaj nałożone. Troszeczkę wersja dla zaawansowanych. Bierzemy sobie skośny pędzelek, nakładamy sobie trochę tego czarnego cienia, strzepujemy i żeby oko było fajnie podkreślone, lecimy z linią. Wystarczy tylko trochę tego cienia sobie wziąć na pędzelek i tak naprawdę robić takie stempelki. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby pędzelek był bardzo cienki. Nałożymy sobie jeszcze ten taki rudawy cień do powiek. Nałożymy go trochę na dół. Potrzebny nam jest tylko foliowy cień, bo tak jak tutaj widzicie na zdjęciu, on fajnie też rozświetla to oko. Po prostu użyjemy sobie tego szampańskiego kolorku, który po prostu jest jak masło, więc będzie cudownie współgrał z tym całym make-upem. Będę używała płaskiego pędzelka, ale szczerze Wam powiem, wiecie co jest najlepsze? Kiedyś jak były paletki, to były takie małe, takie gąbeczki, o tutaj, coś takiego. I to jest najlepszy aplikator do takich foliowych cieni. No i nakładam go wewnątrz i jadę do mniej więcej środka powieki. Jak dojedziemy sobie już do środka powieki, żeby to nie wyglądało tak sztucznie, tylko tą górną część delikatnie przeciągam w stronę zewnętrznego kącika. Możemy sobie nałożyć trochę na palec i polecam nałożyć na ten mały paluszek, bo przynajmniej on nam się zmieści na tej powiece. Dołożyć, żeby uzyskać jeszcze większy błysk. Żeby to oko było fajnie wyraźne, jeszcze będę sobie malowała linię wodną. Będę do tego używała brązowej kredki z Zoewy.
Dlatego brązowej, bo wydaje mi się, że czarny będzie tutaj trochę ciężko wyglądał, więc jeśli chcecie, to tak, jest albo opcja, że bierzecie brązową kredkę do oczu, albo yy, kredkę do brwi, albo jeśli macie stalowe nerwy, to po prostu delikatnie pędzelkiem yy, wsadzić sobie tam cień. Chociaż to trochę hardcore jest. Ja już się przyzwyczaiłam, ale wiecie. Maluję tylko i wyłącznie tą linię wodną, żeby nie zejść na dolną powiekę. Teraz leci tusz do rzęs. Oczywiście domyślam się, że niektóre z Was chciałyby po prostu rzęsy. Jeśli chcecie sobie ten makijaż same robić w domu i doklejać rzęsy, to po, mm, polecam Wam rzęsy takie połówki, żeby tylko nakleić je tutaj. Po pierwsze, są o wiele wygodniejsze i nie będziecie ich czuć, jeśli na co dzień nie nosicie doklejanych rzęs. Te połóweczki doklejane tutaj nie będą Wam w ogóle przeszkadzały i są o wiele prostsze w aplikacji. Moje drogie, makijaż oka mamy skończony. Przechodzimy do ust, które wydaje mi się są e, tutaj chyba najważniejsze, bo wiadomo, jemy, pijemy, też można sobie poprawić te usta, ale pokażę Wam jeden hack, który pozwoli Wam mieć te usta no przynajmniej na kilka dobrych <laughs> godzin. Robimy sobie nudziakowe usta, do tego będę używała konturówki od Wibo Nude Lips. To jest odcień sześć. Ostatnio też praktycznie cały czas cisnę tą konturówkę. I tutaj z tej zewnętrznej strony delikatnie jeszcze nakładam tą konturówkę. No i teraz na tą konturówkę nakładam setting powder. Jeszcze raz delikatnie przejadę sobie tą konturówką. No i teraz pomadka do ust i tutaj przydałoby się zainwestować w jakąś taką pomadkę, która będzie się super długo trzymała. Będę używała e, Vinyl Ink od Maybelline. Słuchajcie, to są w ogóle ta cała seria, jeszcze e, wcześniej chyba inne były, takie matowe. E, mam je? Coś jeszcze takiego było, tylko że matowego, że się tak długo trzymało. Ale to się błyszczy i utrzyma Wam się mega długo ten kolor, więc naprawdę mega polecam sobie zainwestować w jakąś taką długotrwałą pomadkę. Jeszcze mam jedną taką od L'Oreala, która też się strasznie, strasznie długo trzyma. I to jest coś takiego. Nie wiem, jak to się nazywa. Matte Resistance sto pięć Bre- Breakfast in Bed. Będę używała odcienia sto piętnaście. Wiecie, ja też te usta sobie zrobiłam tak, jak mi się podobają, ale jeśli chcecie użyć jakiegoś innego koloru, który bardziej do Was pasuje, też proszę bardzo, ale, ale ta technika z pudrem i e, pomadki, które wytrzymają bardzo długo, e, to i tak mega polecam. Chwila, kurier. Przyszła współpraca z Garnierem.
Też jestem mega ciekawa, ale to nie na ten filmik. I makijaż mamy gotowy, możecie się przyjrzeć, jak on wygląda z bliska. Fajnie podkreślone oko, wygładzona skóra, więc czyli wszystko to, czego potrzebujemy. A i jeszcze najważniejsze, żeby naprawdę całą noc nam się trzymał ten makijaż, jest jedna rzecz. Jest to setting spray od L'Oreala. Naprawdę, dziewczyny, to, to jest najlepsze, co po prostu chyba L'Oreal stworzył, jak dla mnie. Trochę śmierdzi, jest duszący, ale <laughs> trzyma się super. Dla mnie to jest najgorsza rzecz, nienawidzę, jak ktoś mi tak psika na twarz. Wam jeszcze może pokażę, jak ten make-up wygląda w takim świetle dziennym. Więc tak to się prezentuje. Tutaj przybliżenie na światło dzienne. Jakiego pana? Znalazłam jeszcze lepsze światło, więc proszę bardzo. Cały makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba i do zobaczonka w kolejnym filmie. Pa, pa!